Oblicz granicę limes przy n dążącym do nieskończoności 11n do trzeciej plus 6n plus 5 przez 6n do trzeciej plus 1. Odjąć 2n kwadrat plus 2n plus 1 przez 5n kwadrat odjąć 4. W poniższe kratki wpisz kolejno cyfrę jedności i dwie pierwsze dwie cyfry po przecinku rozwinięcia dziesiętnego otrzymanego wyniku. Zaczynamy od obliczenia granicy tego całego ciągu. Limes przy n dążącym do nieskończoności 11n do trzeciej plus 6n plus 5 przez 6n do trzeciej plus 1 i odjąć 2n kwadrat plus 2n i plus 1 przez 5n kwadrat odjąć 4. Mamy obliczyć tę granicę. Skorzystamy z jednej z własności granic ciągów, a mianowicie granica różnicy ciągów, bo taką tutaj mamy, granica i tu jest ciąg AN i tu jest ciąg BN, jest różnicą granic. Czyli rozbijemy to na dwie granice. Pierwsza granica z tego ciągu minus granica z tego ciągu. Limes przy n dążącym do nieskończoności 11n do trzeciej plus 6n plus 5 przez 6n do trzeciej plus 1 i odjąć granica tego ciągu. 2n kwadrat plus 2n i plus 1 przez 5n kwadrat i odjąć 4. Czyli skorzystaliśmy z tej własności ciągów. Teraz jak obliczyć granicę tych dwóch ciągów? Ponieważ jest to zapis wymierny przy n dążącym do nieskończoności, to metoda polega na tym, że każdy z tych w sumie pięciu wyrazów podzielimy przez n w najwyższej potędze z mianownika. Czyli ten, ten, ten i ten i ten wyraz podzielimy przez n do trzeciej. W tym ciągu każdy z tych wyrazów podzielimy przez n kwadrat.
I po kolei. 11n do trzeciej i dzielimy przez n do trzeciej, zostanie nam 11. Dodać. Jeżeli 6n podzielimy przez n do trzeciej, to zostanie nam 6 przez n kwadrat. No i piątka przez n do trzeciej, to tak jak widzimy, tak będzie wpisane. W mianowniku 6n do trzeciej przez n do trzeciej to będzie 6. I jedynka przez n do trzeciej, no to jest oczywiście i 1 przez n do trzeciej. Teraz drugi ciąg. Tutaj najwyższą potęgą n w mianowniku jest n kwadrat, więc dzielimy każdy z tych wyrazów przez n kwadrat. 2n kwadrat przez n kwadrat to będzie 2. 2n przez n kwadrat to będzie 2 przez n. I 1 przez n kwadrat, no to tu się nic nie skróci, zostaje tak jak powiedzieliśmy. 5n kwadrat przez n kwadrat to będzie 5. Odjąć 4 przez n kwadrat, no to będzie tak jak słyszymy. Teraz tak. Najważniejsze jest to, że n dąży do nieskończoności. I jakakolwiek liczba nie będzie w liczniku, jakakolwiek, dzieląc przez n w dowolnej potędze, to zawsze takie wyrażenia dążą do zera. Czyli ten ułamek dąży do zera, ten też i ten, to z pierwszego ciągu i z drugiego ciągu. Ten wyraz dąży do zera, ten dąży do zera i ten też dąży do zera. Do czego dąży teraz pierwszy ciąg? No, licznik, no do jedenastki dodajemy prawie tyle co nic, dodajemy prawie tyle co nic, więc licznik dąży do jedenastki. Mianownik odpowiednio do szóstki dodajemy tyle co nic, czyli dąży do 6. Odjąć. Licznik tutaj dąży do dwójki, a mianownik dąży, widzimy, do piątki. I żeby wyliczyć granicę, no musimy sprowadzić do wspólnego mianownika. Wspólnym mianownikiem dla tych dwóch będzie 30.
30 podzielone na 6 to jest 5 i razy 11 55. 30 podzielone przez 5 to jest 6 i razy 2 12. Po odjęciu 43 trzydzieste. Dzieląc te dwie liczby, uzyskujemy zapis dziesiętny nieskończony okresowy. Dokładnie wyglądałby tak. 1,4, a potem same trójki. I tak dalej. Trzy kropki. Obliczyliśmy granicę, bo gdyby chodziło o dokładną granicę, napisalibyśmy, że to byłoby 1 cała i 13 trzydziestych. Ale wracamy do naszego polecenia i tu pisało tak. Wpisz kolejno cyfrę jedności, a to jest 1, i dwie pierwsze cyfry po przecinku. A dwie pierwsze cyfry to jest 4 i 3. I ten zapis kończy zadanie. Obliczyliśmy granicę i wpisaliśmy odpowiednie cyfry z tej granicy.